Pogoń za hajsem, gdzie nie spojrzę, narkotyki twarde Nie szukaj zasad na oriencie, wyżej trzymaj gardę Tak bez honorów kilku na jednego lecą w parter Tak, miałem niejedną taką sytuację Bez wokół wokół zaczy może dostać białe. Często ten, co niepozorny ma najwięcej jajec Ten, co dużo gada, mało mleka daje Kiedy przypadł, to ma pełne gaczy frajer Szeles pieniędzy to mój że nie wiem, bo tak mi się coś że tam oglądaliśmy i sprawdzaliśmy te jakieś numery właśnie Alberto, tak to, to w sumie spoko porównaniu do tego co tam było wydawane. Żaden czapak mi nic nie Ty drugi nie wybrał To w gruncie liczy na przepaść Każdy liczy jest to miał się do przyjaciela Wyszła druga twarz Cała obraz chce cię jebać. Wszystkie twoje ostatnie ruchy To gwoźdź do trumny Kurwa żaden z ciebie sigma Bardziej chciwy i obłudny Prawdziwych wartości Za żaden hekt nie kupisz Rany mam do kości Brak zaufania do ludzi ja, nie mam na przykład tych Tego na przykład nie rozumiem To, jest, to jest 100 tysięcy w pięćsetkach Może no Ale fajny ten numer, tak szczerze.